Dzień dobry! Nazywam się Pani Zuzia i zapraszam Was do wspólnej zabawy w ramach projektu Mat-Zabawa, który zorganizowany został przez Kidsview, a partnerem głównym tego projektu jest Fundacja mBanku. Zapraszam Was do wspólnej zabawy. Kolejna zabawa to akrobacje zgodnie z tym, co wypadnie nam na kostce. Na kostkę do gry przykleiłam tak naprawdę karteczki z narysowanymi ludzikami z różnymi pozami. W scenariuszach dokładnie opisałam, jakie te pozy mamy. Mamy na przykład ludzika, który dotyka się jedną ręką za głowę, drugą ręką za brzuch, a nogi ma ugięte. Mamy na przykład ludzika, który podnosi, stoi na jednej nodze i trzyma się w ten sposób. Mamy ludzika, który na przykład ma ugięte nogi i ugięte ręce. Także ludzika, który ma ręce wysoko do góry. Mamy ludzika, który leży i podnosi ręce do góry. A także chyba jeszcze jakiegoś jednego nie powiedziałam. A może już wszystkich powiedziałam? Nie. Zatem do dzieła. To, co wypadnie, to robimy. O, wypadł ludzik, który leży i ma ręce wysoko do góry podniesione. Zatem wszyscy kładziemy się na plecach i unosimy ręce do góry. Co będzie następne? O, mamy ludzika, który podnosi ręce. Wszyscy stajemy w ten sposób. I następne. Mamy ludzika, który podnosi jedną nogę i trzyma się w ten sposób. Taka kostka do gry w sali przedszkolnej świetnie się sprawdzi właśnie, kiedy chcemy i widzimy, że dzieci potrzebują ruchu. W ten sposób możemy zapewnić im szybką aktywność, a jest to również trening z zakresu orientacji w przestrzeni, z zakresu tak naprawdę przekładania tego, co widzimy na obrazku, na nasze ciało, więc naprawdę wielowymiarowe. Dziękuję za wspólną zabawę. Do zobaczenia wkrótce.